A wtedy pojawił się on, agent nieruchomości ko$cash. I witam tutaj Kosper, zapraszam was do kolejnego materiału na tym kanale. Dzisiaj będę agentem nieruchomości i sprawdzimy najfajniejszy domek, który póki co udało mi się zobaczyć w stylu nowoczesnym. Odcinek będę pokazywał nowe mieszkanie, nowy dom i razem z wami będę oceniał, czy warto jest w takim domu zamieszkać w grze Sims 4. Dzisiaj, moi drodzy, mamy nowoczesną willę zaprojektowaną z myślą o ciepłych klimatach, dlatego że już w tym momencie widać tutaj basen. Sprawdźmy, jak ten dom prezentuje się na zewnątrz, a was, moi drodzy, zachęcam, abyście zostawili subskrypcję na moim kanale, ponieważ takich materiałów będzie więcej. Oczywiście łapkę w górę, komentarz, no i jakby w komentarzu piszcie, jakie domy mam sprawdzić, albo może czy wasz dom mam sprawdzić. Tutaj widzimy, że mamy bardzo ciekawy taras, który jest przystosowany typowo do miejsca, gdzie w ogóle nie pada deszcz, dlatego że mamy tutaj telewizor, chociaż jak ja zamieszkałbym w tym domu, to raczej telewizor oraz tą wieżę bym usunął z tego miejsca, no ale tak naprawdę to jest inwencja twórcza naszego twórcy. My tylko jesteśmy ko$cash i sprzedajemy nieruchomości. <laughs> Okej. Zacznijmy może od początku. Mamy tutaj wejście i prezentuje nam się na start gitara. To jest kolejny dowód na to, że ten dom powinien stać w miejscu, gdzie naprawdę nie pada. My jesteśmy akurat w mieście, więc możemy założyć, że to jest Kalifornia i tutaj pada raz na nigdy. Ale okej, wchodzimy do mieszkania i na początku ukazuje nam się naprawdę bardzo ładny przedpokój. Jest bardzo fajny. Po lewej stronie widać już duży pokój, salon. Po prawej kuchnia, a z przodu zapewne jest to jakiś pokój typu sypialnia, chociaż tak naprawdę jeszcze nie wiem. Na dole nic nie ma, to jest atrapa, więc tam też nie będziemy wchodzić. No cóż, taka jest inwencja twórcza. Zacznijmy od salonu, dlatego że on najbardziej mnie interesuje. Głośniczki tak naprawdę, może też to być jadalnia, o, oczywiście jest tutaj telewizor. To wygląda trochę jak safe, chociaż chyba to nie miał być safe, to jest bardziej taki styl nowoczesny, ale zarazem bardzo ciężki. Mamy tutaj też wyjście na basen, więc tak naprawdę z salonu można od razu robić tutaj salto do wody, ale też tutaj basen jest najmniej ważny. Zobaczmy ten dziwny ogródek, bo on tak naprawdę mnie najbardziej interesuje, bo jest zrobiony bardzo dziwnie. Tutaj mamy, a tutaj tak miało po prostu być. Mamy tutaj barek, więc no imprezy jak najbardziej mogą tutaj być robione. Mamy telewizor, który mnie trochę niepokoi, no bo jednak telewizor na świeżym powietrzu i tym bardziej głośniki to coś Co chyba nie powinno mieć miejsca, ale wygląda naprawdę spoko, prezentuje się kozacko. Ten cały dom jest zrobiony naprawdę z myślą o każdym miejscu. Tutaj kwiat, tutaj kwiat, w ogóle jest bardzo dużo zieleni, tam też widzicie na górze jest jakaś mała choineczka. Ale dobrze, zobaczymy, jak prezentuje się kuchnia, która wygląda już trochę lepiej, ale widzę, że są użyte te same tutaj szafki, jak w dużym pokoju. Nie wiem, czy to jest inwencja twórcza, czy może jednak... Wow, ale to fajnie wygląda. To jest naprawdę spoko. Tutaj talerze, mikrofala też musi być, ekspres na kawę. Tutaj mamy jadalnię. Moi drodzy, ej, jadalnia naprawdę wygląda spoko. Zobaczcie, jak się genialnie prezentuje, tym bardziej, że z każdej strony tak naprawdę mamy szybę, mamy widok i na pewno światło też jest tutaj nienaganne, więc no moi drodzy, ko$cash, jeżeli wam się podoba ten mieszkanko, to możecie je kupić jedyne za jedną subskrypcję i komentarz kupuję. <laughs> Możecie się w komentarzach licytować, kto da więcej simoleonów za to mieszkanko. Okej, zobaczmy, co jest tutaj za tymi drzwiami. Tak też myślałem, dlatego że drzwi nie miały żadnej szyby, więc też zakładałem, że to będzie łazienka. Zobaczcie, jak tu jest mało miejsca, a przy okazji jak to jest wszystko dobrze zagospodarowane. Nie wiem, czy Sim da radę wejść pod ten prysznic, ale to już tak naprawdę trzeba zobaczyć. Zobaczmy, co jest tutaj. Pokój dziecka, więc tak naprawdę, mówię ciągle tak naprawdę, ten dom jest przystosowany totalnie dla rodziny. Dla rodziny z dzieckiem. Dziecko właśnie ma tutaj pokój, więc zakładam, że tutaj będzie sypialnia rodziców. Zobaczmy, zobaczmy. Tak, tak też myślałem. Niepokoją mnie te wielkie szyby w sypialni, jednak moim zdaniem sypialnia powinna być bardziej takim zamkniętym i prywatnym miejscem, chociaż możliwe, że na górze jest kolejna sypialnia, która taka też będzie, a jeżeli chodzi o tą sypialnię, no to oczywiście jest to klasa, zobaczcie, duży telewizor, łóżko, powiedzmy, że małe biuro, gdzie ktoś może załatwić swoje sprawy, nawet tutaj ma jakąś tabliczkę z napisem. Moim zdaniem ta sypialnia prezentuje się genialnie. Tutaj idealnie rolety są założone <clears throat> na nasz barek, żeby jakby była i tam impreza, a tutaj nasi lokatorzy by wrócili już spać, to tam tak naprawdę dalej może być bibka. A bez przedłużania zobaczmy, co jest tak naprawdę u góry, bo góra też może być naprawdę ciekawa. Tak się w ogóle prezentuje wyjście z tego mieszkanka, a my tutaj zakręcamy, a tutaj.
I lecimy na górę. I tutaj nam się prezentuje już troszkę, a no już chciałem powiedzieć troszkę mniej wyrafinowany przedpokój, ale ten widok jest naprawdę kozacki. Bardzo mi się podoba i też zacznijmy od tutaj tego pomieszczenia. Jest to typowe biuro. Typowe biuro z łóżkiem zapewne dla jakiegoś gościa, który przyjeżdża do nas. Bardzo fajne, podoba mi się. Przy okazji mamy też balkon z widokiem na osiedle. Tam widać takie wysokie budynki, centrum miasta. Ale my też wróćmy do mieszkanka. Bardzo fajny pokój, podoba mi się taki typowy pokój biurowy z miejscem do spania dla jakiegoś gościa. Tutaj już widać mamy łazienkę z wielkim oknem i tutaj wanną, która naprawdę dobrze się prezentuje z tym oknem. Co tutaj jeszcze mamy? No oczywiście prysznic, który jest lekko już zakryty. Toaleta, lustro i tak naprawdę wszystko. Tak zauważyłem, że meble w tym mieszkaniu są typowo czarne albo ciemne. Wszystko jest robione typowo ciemno. Tutaj mamy kolejny pokój do spania, ale wygląda już tak bardziej też jak pokój dzienny. Mamy kominek i możemy tutaj też przesiadywać w trakcie dnia. Wydaje mi się, że to jest taki pokój bardziej dla albo kolejnej rodziny, albo dla po prostu urozmaicenia sobie życia. Raz na dole, raz u góry. Tutaj też mamy piękny widok z bujną po prostu fauną. <laughs> A tutaj co to jest? A, wyjście na balkon. Tutaj mamy wyjście na balkon, który się tak prezentuje. Balkon jest naprawdę genialny. Chciałbym mieć taki balkon w chacie. Można wychillować sobie, usiąść i po prostu skorzystać z dobrej pogody, która na pewno będzie codziennie, dlatego że no jak widzicie, tutaj mamy łazienkę taką najbardziej skrytą, która jest typowo codzienna. Można tutaj wziąć prysznic, wysikać się, jeżeli jesteście akurat u góry. I to tak naprawdę tyle. A tutaj natomiast mamy kolejny pokój. Tutaj wygląda to jak pokój takiego starszego dziecka, które jest artystyczne, ma tutaj miejsce do malowania. Tutaj macie takie lusterko. Tutaj jakaś nutka, która wygląda jak puchar za właśnie jakieś może konkursy, kto go wie. Prezentuje się naprawdę fajnie. Jest to chyba mój ulubiony pokój. Zobaczmy, jak jeszcze prezentuje się taras, bo to już nie balkon, ale taras. Oczywiście mamy barek i no wow. To się prezentuje naprawdę fajnie. I moi drodzy, tak naprawdę zobaczyliśmy całe mieszkanko w stylu nowoczesnym w mieście. Więc jeżeli wam się podoba, to koniecznie napiszcie kupuję, licytuję, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i czekajcie na kolejny odcinek ko$cash, czyli agenta nieruchomości w grze Sims 4.
A ja się z wami żegnam i <laughs> dziękuję bardzo. Łapeczka w górę, subskrypcja, jeszcze raz przypominam. No i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale i pa pa.